Cześć, z tej strony Marta Gąsiorowska. Przygotowałam dzisiaj dla Was trening z dużą piłką. Trening będzie na całe ciało, na powtórzenia. Będziemy robili powoli, dokładnie, skupiając się na technice i na tym, żeby te nasze mięśnie troszeczkę poruszyły się z tą piłką. Będzie też sporo na mięśnie stabilizacyjne, na większe partie mięśniowe. No i tak naprawdę to tyle. Zanim zaczniemy ćwiczyć, rozgrzewka. Słuchajcie, stańcie sobie w rozkroku i teraz przechodzimy z jednej strony na drugą. Turlamy sobie piłeczkę przodem, biodra wysuń w tył, proste plecy i hop, i hop, i hop. Bioderka w tył i turlamy. Hop, i hop, i hop. I jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden i skręcamy się z piłką, hop. I w drugą stronę. Hop. I w drugą. I hop. I wyciągnij. I przód. I przód. I przód. Ostatni raz. Ok. Zatrzymaj nogi na szerokość bioder. Chwyć oburącz piłkę. Unieś nad głowę i wróć. I w górę. I wróć. Nogi na szerokość bioder. Napięty brzuch, spięte pośladki. Góra i wróć. I góra i wróć. Hop. Jeszcze trzy. Góra. Góra. Ostatni. Ok. Unieś piłkę nad głowę i opuszczamy jedną rękę. Dotykamy piłką do przeciwnego barku. I druga. I hop. I hop. Opuść łokieć. I w dół. I hop. I jeszcze. Hop. Hop. Dwa. Ostatni raz. Ok, dobrze. Usiądźcie teraz proszę na piłce. Nogi z przodu stabilnie na podłodze i krążenia bioder w jedną stronę. Tył, w przód, w bok. Pełny zakres i w drugą. Hop, hop, hop. No dobrze. Na boki. Hop, hop, hop. Rozgrzewamy, rozgrzewamy. Jeszcze, jeszcze. Można się pobujać na luzie.
No dobrze, słuchajcie, co robimy? Mamy e, kilka zestawów złożonych z dwóch ćwiczeń, złożone są z dwóch ćwiczeń. Robimy na powtórzenia, dokładnie tak jak powiedziałam na początku. Ćwiczenie numer jeden. Słuchajcie, rozstawcie nogi szerzej niż biodra. Teraz zejdziemy sobie do szerokiego przysiadu. Piłka jest z nami, przed nami. Połóżcie palce na piłkę i teraz biodra wysuńcie daleko w tył, kolana poprowadźcie na zewnątrz, wejdźcie do góry, zepnijcie pośladki. Dół, góra, dół, góra. piętnaście powtórzeń. I przód. Pokażę Wam bokiem. I zejdź. I góra. I zejdź. I góra. Proste plecy, napięty brzuch. Całe stopy obciążone. I jeszcze trzy razy. Raz. Góra. Dwa. Góra. Ostatni raz. Góra. Pierwsze ćwiczenie mamy. Teraz nogi na szerokość bioder. Lekko ugięte w kolanach, trzymamy piłkę przed sobą, łokieć jest delikatnie ugięty, piłka jest na wysokości naszego brzucha. Teraz piętnaście razy ściskamy mocno piłkę, puść, ściśnij, puść, hop, puść, hop, puść, hop. I mamy sześć, mocno, hop, hop, ściśnij, ściśnij. Jeszcze pięć, hop, wróć. Cztery, mocno pracuje klatka, trzy, dwa, ostatni raz, hop. Dobrze, wracamy do naszego pierwszego ćwiczenia. Postawcie piłkę na podłodze, rozstawiamy nogi troszeczkę szerzej niż biodra i zjeżdżamy do przysiadu. I przód, i góra, i przód, i przód, góra, przód, przód. Mocna praca na nogach. Hop. Wysuń biodra w tył i góra. I przód, i góra. Starajcie się nie pochylać za mocno do piłki. Jesteśmy cały czas w prawidłowej pozycji. To, że jest piłka, to nic. Jeszcze cztery powtórzenia. Po prostu wysuwamy ją do przodu z prostymi plecami. Ostatni raz. Świetnie. Wracamy do naszego drugiego ćwiczenia. Chwyć piłkę oburącz. Łokieć delikatnie zgięty i jedziemy. Hop, hop, zepnijcie brzuch. Dopnijcie lekko pośladki, plecy proste, barki opuszczone. Hop, hop i ściśnij. I jeszcze. Ściśnij, wydech, wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeszcze raz. Ok, nie ma przerwy, wracamy do pierwszego. Przysiad. Jedziemy. Przód i góra. I przód i góra. Kolana lekko na zewnątrz, pamiętaj, nie prowadź ich do środka. Tutaj mamy troszeczkę szerszy przysiad, więc musimy na to zwrócić szczególną uwagę. I góra, wydech. I wdech, wydech. Dopnij pośladki w górze. I dół. Góra. Dół. Góra. I jeszcze pięć. Góra. Cztery. Góra. Trzy. Ostatnie dwa. Hop. I ostatnie powtórzenie. Hop. Ok. I drugie ćwiczenie. Też ostatni raz. Ja już stanę dla Was bokiem. I jedziemy. Wydech. Wydech. Mocno ściśnij. Ściśnij. Hop. Hop. Całe dłonie. Hop. Hop. Mocno obejmuję piłkę. I jeszcze pięć. Hop. Hop. Trzy. Dwa. Ostatni raz. Świetnie. Słuchajcie, pierwszy zestaw za nami, jedziemy kolejny. Teraz zrobimy sobie e, wykroki i będziemy zmieniali strony. Stańcie szeroko. I teraz jedna ręka na piłce i przejdź. Zejdź kolanem, wróć, druga strona. I zejdź. Za momencik pokażę Wam bokiem. I zejdź. Biodrami w dół, hop. I na drugą stronę, hop. I jedziemy. Dół, góra, hop, góra. I biodrami w dół z mocnym brzuchem. Skręcamy obydwie stopy. Nie ma tak, że stopa jest skierowana do środka. Skierowane obydwie na wprost. I zejdź. I zejdź. I jeszcze cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Super. Przejdźmy teraz do leżenia tyłem na piłce. Piłka jest pod odcinkiem lędźwiowym. I teraz tak. Nogi możecie ustawić na dwa sposoby. Szerzej, tak będzie łatwiej, lub bliżej siebie i trudniej. Ręce za głową, nie splataj, rozłącz palce i wchodzimy do spięcia brzucha po skosie, wróć. Góra. Góra. Nie siadaj na piłce, zrób tylko spięcie i się lekko skręć. Ręka idzie do przeciwnej nogi. W górze wydech, w dole wdech. Hop. dwadzieścia powtórzeń, mamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, ostatnie cztery, Trzy. Dwa. I ostatni raz. No dobrze. Wstajemy i wracamy do naszych wykroków. Ustaw nogi szeroko, zepnij brzuch, wyprostuj plecy i jedziemy. Zejście, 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 zejście. Pamiętajcie, żeby stopa z przodu była cała przyklejona do podłogi. Nie możecie odrywać pięty. Ciężar jest na całej stopie. Hop. I hop. I jeszcze osiem. Dół. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. I ostatni raz. No dobrze. Leżenie tyłem. Pamiętajcie o nogach. Spróbujcie może to troszeczkę węziej. Tak, ręce za głową i jedziemy. Spięcie. Wróć. Wydech. Hop. Góra. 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 Nie siadaj na piłce, tylko skręć. To jest spięcie brzucha. I góra. I mamy połowę. Dziesięć. Dziewięć. Osiem. Jeszcze. Ostatnie cztery. Trzy. Dwa. I ostatni. No dobrze. Słuchajcie, ostatni raz wracamy do naszych wykroków. Szeroko i jedziemy. Raz. Dwa. Pamiętajcie, skręcajcie stopę. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. I dół. I dół. I hop. Mamy połowę. I dziesięć. I dziewięć. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Ostatnie cztery. Trzy. Dwa i raz. No dobrze i ostatni raz. Ćwiczenie na brzuch. Leżenie tyłem. Ustaw się. Ręce za głowę i jedziemy z pięcia. Hop. Wróć. Góra. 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 Hop. Hop.
Góra, wydech, dół, wdech. Dobrze. I słuchajcie, mamy połowę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz. No dobrze. Drugi zestaw za nami, zostały nam jeszcze dwa. Teraz ćwiczenie troszeczkę trudniejsze. Ja się odsunę troszeczkę w bok. Będziemy wjeżdżali na piłkę. I teraz połóż się przodem na piłce, połóż ręce na podłodze. Idź teraz do przodu, aż piłka będzie pod stopami, e, troszeczkę na piszczelach, pod kolanami. I teraz ręce pod barkami i utrzymując bardzo mocny brzuch, lekko unieś biodra do góry, przyciągnij kolana, wróć. Hop, wróć. Hop, wróć. Jedziemy piętnaście razy. I hop. I hop. Mocny brzuch. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć. Hop, hop. I ostatni raz. Ok. Zejdź bezpiecznie z piłki. Staraj się z niej nie sturlać, tak żebyś, żebyś, żebyś mogła e, przejść do kolejnego ćwiczenia. No dobra, teraz leżenie przodem. Stopy leżą na podłodze. Ciężar naszego ciała jest na piłce. Brzuch, brzuch leży, klatka lekko w górze i teraz ramiona wyciągnij do przodu i wejdź do góry. Hop i wróć. Wydech, wdech. Unieś się tułowiem, nie zadzieraj głowy. Pracują mięśnie grzbietu i wracamy. Staraj się nie szarpać. Zrób to powoli, dokładnie. I hop. Też starajcie się nie wyginać zbyt mocno. To, co macie poczuć, to napięcie mięśni na plecach, szczególnie tutaj na dole. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. No dobrze. Słuchajcie, wracamy do naszego podporu i wjeżdżamy na piłkę. Przejdź przodem. Idziemy, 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 idziemy. Jeżeli jesteście gotowi, to jedziemy piętnaście wznosów i przyciągnięć. Hop, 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 Hop. Wydech. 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 Osiem mamy. Mocne ramiona też, mocny brzuch. Utrzymuj równowagę. Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Dobrze. Schodzimy. I drugie ćwiczenie. Przodem. Nogi zaczepione o podłogę. Ciężar ciała na piłce. I przód. Unieś się w górę. Raz. Dwa. I góra. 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 O. Jeszcze, jeszcze. Hop. Staraj się nie zadzierać głowy. Naturalnej pozycji kręgosłupa. Jeszcze pięć. Cztery. Trzy. Dwa. I ostatni raz. Góra. No dobrze. Dwa razy za nami. Została ostatnia dwójeczka. Ostatni raz wjeżdżamy przodem na piłkę i hop. Powoli. Hop, hop, hop. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Prostując nogi, cały czas miej spięty brzuch. Nie opuszczaj bioder, nie puszczaj. Cały czas jesteśmy w napięciu. Osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć. Hop, hop. Trzy, dwa. Ostatni. No dobrze. Zejdź. Leżenie przodem. Wznosy tułowia. Hop. Wyciągnij i unosimy. Góra. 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 Hop. Mamy osiem. Góra. Ostatnie pięć. Trzy. Dwa. Ostatni raz. No dobrze. Ostatni zestaw przed nami. Zasłużyliśmy do tego, żeby przejść do leżenia tyłem, więc kładziemy się na macie też z piłką. Teraz Połóż głowę, ręce wzdłuż ciała, pięty postaw na piłce. To, co teraz zrobimy, to uniesiemy biodra w górę, zepniemy pośladki, a nogami będziemy odsuwali piłkę i przyciągali ją do siebie. Dobra, biodra góra. O, złap równowagę i teraz idziemy przód i wróć. Cały czas trzymaj wysoko biodra, cały czas napięte pośladki. Hop. Staraj się nie opuszczać bioder. Jedziemy do piętnastu powtórzeń. I hop. Przyciągnij. Hop. Przyciągnij. Hop. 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 I jeszcze pięć. Wróć. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni raz. Świetnie. Połóż biodra i teraz chwyć piłkę i dalej w leżeniu tyłem oprzyj ją o przód nóg, o piszczele. Teraz trzymaj opartą o nogi, trzymaj też rękoma i prawa ręka, lewa noga proste, idą do podłogi, wróć, zamień. Hop, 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 hop. Tutaj jedziemy do dwudziestu, czyli po dziesięć razy na każdą stronę. Hop, hop, połowa i dziesięć. I dziewięć. Prosta noga, prosta ręka. Napinaj bardzo mocno brzuch, tak żeby odcinek lędźwiowy się nie wyginał. Musisz trzymać nogi wysoko w górze, żeby ta piłka się utrzymała. Raczej jeżeli ugniesz kolana i oprzesz ją o kolana, to myślę, że nic z tego. Ostatni raz. No dobrze. Stawiamy z powrotem naszą piłkę i kładziemy na nią nogi. Postaw pięty, połóż głowę, ręce wzdłuż ciała, przygotuj się i jedziemy. Wznos, utrzymaj równowagę, złap i prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mocne spięcie pośladków. Sześć, siedem, osiem, dziewięć. Hop. I jeszcze pięć. Hop. Cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Świetnie. Dobrze. Opuść, zdejmij nogi. Piłka góra. Zbieramy i jedziemy prawa, lewa, obojętnie na którą stronę. Hop i hop.
I hop. I opuść. Powoli, nie spiesz się, jedziemy do dwudziestu. Mamy już sześć powtórzeń. Hop. I hop. Dziewięć. Dziesięć i połowa. Dziesięć. Jedziemy w dół. Dziewięć. Osiem. Siedem. Hop. Hop. Ostatnie cztery. Trzy. Dwa. Ostatnie powtórzenie. No dobrze. I słuchajcie, siadamy, stawiamy piłkę, jedziemy ostatni raz pośladeczki góra. Stawiamy pięty, ręce wzdłuż ciała, głowa leży, wejdź do góry biodrami, złap pierwszą równowagę. Mamy? No to jedziemy. Wyprost, zgięcie, wyprost, wyprost, wyprost. Cały czas wysoko biodra. Prostując nogi, staraj się nie opuszczać. Hop, hop. I przód, i przód. Hop. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. No dobrze. Opuszczamy. Ostatni raz. Bierzemy piłkę. Nogi góra. Opieramy o przód. I zaczynamy. Ostatnie ćwiczenie na dziś. Hop. Hop. Opuść. Opuść. Mamy dziesięć i ostatnie dziesięć. Dziewięć. Osiem. Siedem. Sześć. Pięć. Cztery. Trzy. Dwa. Ostatni raz. No dobrze, słuchajcie. Siadamy. To było nasze ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. E, teraz się jeszcze rozciągniemy. Zostawcie piłkę z boku. I teraz wyprostuj się, otwórz klatkę, ramiona szeroko, broda lekko w górę i trzymaj. Powiem Wam, że się troszeczkę zmęczyłam. Ta piłka jednak jest jakimś tam utrudnieniem. I teraz przełóż prawą rękę na lewą stronę, dociśnij lewą ręką od dołu, opuść bark, patrz przed siebie, nie chowaj głowy i trzymaj. Uspokajamy oddech. Jeszcze chwilę. I druga.
Mhm. Dobrze, połóż ręce na podłodze, jedna ręka w górę, skłon bok w przeciwną stronę. I wracamy, druga, bok. I wracamy, przejdź do klęku. Postaw prawą nogę z przodu, lewa ręka chwyta lewą stopę, biodro do przodu. Przyciągnij stopę do pośladka. Pamiętaj, żeby kolano nogi z przodu było mniej więcej nad kostką. Będzie Wam łatwo utrzymać równowagę. Jeszcze, jeszcze. I teraz puść stopę ręką. Przenieś biodra lekko w tył, wyprostuj nogę z przodu, jeżeli dasz radę. Połóż ręce na podłodze i przejdź do skłonu. Podciągnij brzuch, klatką zjedź jak najniżej do nogi. Do nos, stopa nogi z przodu jest napięcie. I rozciągnij, poczuj całą tylną stronę e, nogi. Dobrze, wracamy. Kolano do kolana, druga noga, bioderko do przodu, le-, prawa ręka chwyta prawą stopę, przyciągnij do pośladka, trzymaj. Jeszcze, jeszcze. I puść stopę, przenieś biodra lekko w tył, postaw stopę, nogi z przodu napięte, utrzymaj nogę wyprostowaną, jeżeli dasz radę, ręce na podłodze i zejdź do skłonu do nogi wyprostowanej. Jesteśmy przodem skierowani do nogi. No dobrze, wracamy do siadu klęcznego. Słuchajcie, splatamy ręce przed sobą, wyciągnij się do przodu okrągłe plecy, weź głęboki wdech wchodząc do góry i wydech, opuszczamy jeszcze raz, schowaj się, wejdź do góry z wdechem, wydech, opuść. I co? I to tyle. Eee, ćwiczenia z piłką. Zapraszam, dziękuję, piąteczka i do zobaczenia.